Wiele osób kojarzy pracę w organizacjach społecznych z działaniem bez wynagrodzenia na zasadach wolontariatu. A jak jest naprawdę? Osoby wspierające nieodpłatnie fundacje i stowarzyszenia są bardzo ważną częścią sektora społecznego. Jednak działanie organizacji w trybie ciągłym czy świadczenie specjalistycznych usług wymaga często płatnego personelu. Z naszych badań Kondycja organizacji pozarządowych wynika, że organizacje coraz częściej korzystają z odpłatnej pracy. Tym samym zmniejsza się odsetek fundacji i stowarzyszeń, które opierają się wyłącznie na pracy społecznej. W 2021 roku za wykonywaną dla nich pracę płaciły 2 na 3 organizacje. 10 lat wcześniej takich organizacji było mniej niż połowa. Wydaje się, że praca w organizacjach, choć małymi kroczkami, zmierza w kierunku większej instytucjonalizacji. Jest coraz bardziej uregulowana i coraz częściej wynagradzana, także na podstawie umów o pracę. Będziemy obserwować dalsze zmiany w sektorze społecznym, a Wy dajcie znać w komentarzu, jak jest w Waszej organizacji. Czy działacie przede wszystkim w oparciu o pracę społeczną, czy zatrudniacie personel?